Cześć wszystkim, witam was w trzecim odcinku z Arcane Średniowieczni Wojownicy. Mogłoby się wydawać, że jest fajnie, bo możemy się wybrać na kolejny poziom, zgarnąć aż 35 koła gotówki i mieć w ogóle fajnie dużo kasy i wszystkiego. Ale niestety tak dobrze nie ma, ponieważ ostatnie 20 minut zmarnowałem, próbując zrobić ten poziom, czego zdecydowałem się nie pokazywać. I tak. I właśnie dlatego, że tak zmarnowałem ten czas i w ogóle wszystko, to zrobimy taki myk, że zawalczę sobie jeszcze raz z tym bossem, zgarnę nagrodę 2028 tysięcy, żeby mieć po prostu kasę, żeby swoim ziomeczkom wykupić parę ciekawych rzeczy, czyli tam zbroję lepszą, może broń. I tak mi się wydaje, że najlepiej będzie jak im zainwestuję, żeby... Wydaje mi się, że najlepiej będzie tak, że ja będę miał tam zbroję jakąś powiedzmy zwykłą, ale będę strzelał z łuku. A niech oni kurczę się martwią, żeby z bliska robić coś tam przeciwnikom. Wydaje mi się, że tak będzie najlepiej. Dlatego sobie zawalczyłem właśnie z tym bossem jeszcze, żeby trochę zarobić kasy, ponieważ ten boss to jest dobra farma w sumie. O ile oczywiście nie blokuje tam wszystkiego. Dobra, 4 do 1. No gdzie jesteś, ziomek? Wyskakuj! Mam nadzieję, że nikt się nie obrazi właśnie, że usunąłem 20 minut faili. Ale nie było to zbytnio ciekawe. Co chwilę umierałem od jednego z przeciwników. Nie będę spoilerował dlaczego, ale powiem, że to jest trochę podobny problem do któregoś, który miałem już w trakcie przechodzenia tej gry. Zobaczycie sami za, no nie wiem, może 2 minuty, coś takiego. O ile nie przegram od dziadeczka, bo jak przegram od dziadeczka, no to <laughs> będzie słabo trochę. Dobra, gdzieś się zrespił. Fajnie, że czasem mogę zablokować, nawet nie mają tarczy. Pięknie, 7 killi, no to jeszcze 3. Oddaj mi swoje punkty, dziadek. Akurat by było tak, że ja bym miał 10, a ty 0. Co ja robię w ogóle? Strzelam z powietrza. Nie daję mu zareagować w ogóle. O kurde, a to cwany ziomek. Se strzelił. No, nie powiem, że nie na oślep, no ale w sumie czy szanse miał na to duże? Chyba się wkurzył i strzelił po prostu. Zostaw mnie. Oj, niedobrze. <laughs> Świetne. Po prostu super się załatwiliśmy. Ale mi zarąbał kosę w plecy.
I ostatni strzał. Przedostatni, przedprzedostatni, dobra. <laughs> No i ekstra, 28 koła do przodu. Więc teraz tak. Ty masz strasznie do dupy broń. Więc... Ale ty z kolei masz strasznie do dupy zbroję. Ale nie wcale taką gorszą. Tak naprawdę. Więc wydaje mi się, że większym priorytetem będzie załatwienie dla kolegi broni lepszej. Lepszej zbroi nie mam. Oprócz tej za 12 koła. Którą też powinienem kupić. Tak, będzie kupiona dla jednego z nich. Tylko dla którego? Może dla niego? 63 i 70 tego. Niech będzie, że dla niego. Trzymaj. Dobra. I teraz mogę w końcu powiedzieć, że mamy troszkę <laughs> szansy, żeby przejść ten poziom. Ponieważ tak. I już tam było widać, jakie będzie Nemezis nasze w tej gierce. Czyli pierdzielony gościu ze złotym łukiem, który zdaje miliard obrażeń. No właśnie. Więc ekstra, nie? Bardzo przyjemna walka. Czasem się zrespi w jednym miejscu i od razu mnie zabije, więc się nie da zrobić. No co ja zrobiłem najlepszego, głupi jestem. W nogi, w nogi. Dobrze. Tam jest wróg. Boję się. 8 do 8. A, uciekaj od nich, uciekaj. W nogi, w nogi. A, no i mnie zablokował mój własny ziomek. No dobra, niech oni sobie teraz powalczą troszkę. No, ej. Dobra, ale go ładnie wyhaczyłem. Cyk, potionek. Czy ja właśnie zabiłem kogoś właśnie taką? Prawie dobrze nawet. Dobra, idzie nieco lepiej, no w końcu, kurczę. Ale ten gościu ze złotym łukiem, on zabijał wszystkich dosłownie. Nie dało się nic zrobić. Dobrze, że teraz się da. <laughs> No i ostatni typek. Chyba. No nie, tylko nie 19 do 19. Daj sobie spokój! Nie, no, przegrałem. <laughs> Głupota. Już myślałem, że wygramy od razu tak. No a jak widać, nawet po zmianie zbroi i broni i tak problem.
No i co ja mam teraz? To jest wróg chyba. To był mój, to akurat źle zrobiłem. To był mój. Albo, nie wiem. Tak, to był mój. Fajnie, że czasem się tak gościu zrespi tuż koło mnie i prawie nic się nie da zrobić, nie? <laughs> Ale dobra, nie jest tak źle, bo mam więcej punktów od przeciwnika. Więc jest większa szansa, że coś tu można zrobić. Tym razem w tej grze. O ile nie będę popełniał samobójstw. <laughs> O, rety. Dobra, no ten łuk jednak nie taki zły. To jest mój? Tak. Ktoś tu walczy? Nie? Idź przodem, idź przodem. No i jak on blokuje? No, pięknie, Blast Shield zrobiłem, czyli przestrzeliłem tarczę, tak mi się zdaje. Przepraszam. Dobra, muszę uważać naprawdę, jak strzelam. A ten strzeli trollem i tyle. 15 do 14. Dobra, 18 do 18. No dawaj, rób coś. Dlaczego tak się stało? Play again. Tylko 3 kile. Ja w ogóle nic nie robię w tej drużynie, to jest najlepsze. Dobra, mam pomysł w sumie. Dawaj tą zbroję, a sam miej tą lepszą. Ech, tak. Na to wygląda, że ja jestem gorszy od swoich pomocników. Od swoich przyjaciół z drużyny. Więc potrzebuję lepszą zbroję, żeby móc coś robić. Ja tam sobie mogę umierać, nie? Ale żeby oni nie umierali po prostu. No załatw go. No gdzie on trzyma w ogóle tarczę między nogami? <laughs> Co to? Nie podoba mi się to. Ehe. Przecież ja widziałem, że zginął on. No dobra. Może mi się coś jednak pomyliło. Oni całe szczęście nie są zbyt szybcy, więc mogę sobie pozwolić, żeby mieć jakąś tam gorszą trochę zbrojkę. No cóż, no to było do przewidzenia akurat. Kurde, łeb w łeb normalnie. Jak ja straciłem to zdrowie? Nie wiem. Wyglądało, jakby mnie gościu przez podłogę przestrzelił. No aha. Ginę przez tego cwaniaka cały czas z łukiem, mimo tego, że mam odporność na łuki na maksa praktycznie. Znaczy taką dobrą zbroję mam z tego po prostu.
Niech oni siebie zabijają też. Czemu tylko... No dobra, oni też musieli zabić siebie, bo widziałem tam przez chwilę, że miał tam -1 punkt niebieski teraz. Proszę, zabijcie go. To jest naprawdę nie fair. Wygrałem? Znowu przegrałem i znowu zabrakło dosłownie jednego. Jednego. Jak to jest, że w ogóle oni mają teraz lepszą zbroję ode mnie, a i tak nie byli w stanie zrobić nic? Śmieszne. Nie wiem, jak zginąłem od jednego strzała. Kwestia zbroi. Mam zbroję, która ma prawie 200 ochrony przed tym gównem, a i tak zginę jak śmieć. Jak owad normalnie jakiś. Insekt. No i co? Jak to znowu przegram, to chyba będę musiał uzbierać znowu. No poważnie, dlaczego? Dlaczego? Dlaczego on nie skoczył? Oni też nie umieją w ogóle unikać i bronić ode mnie. Nie są nauczeni, żeby bronić wszystkich strzałów, tylko oczywiście ode mnie muszą. Ja mam w ogóle jakiś taki dupy łuk, też mi się wydaje, który zadaje 0 obrażeń. Okej. Świetnie. Jeszcze się zablokują w miejscu jednym. No, załatwcie go tam. No, idź tam, walić w niego. Bardzo dobrze. Okej. To jest śmieszne. Zaraz ci pozwolę przejść. No dobra, masz. <laughs> Nawalać w niego. Pięknie. To jest mój? Nie wiem. Wygrałem, prawda? No w końcu. <laughs> 38 koła. W końcu wygrana. W końcu. Dobra, 20 koła za elegancki łuczek. I jakie to drogie. Mil Armor 300. Łupanie, jakie to drogie. Normal. A to są jakie zbroje? 130. Trochę nie wiem. Dobra, biorę łuk. Strzela z tym, sprzedaję stary w takim razie. I tak, oni mają prawie najlepsze to, ale wszyscy mamy słabe bardzo zbroje. I dlatego zrobię tak, że Range Armor sobie zakupię, a to sprzedam. Ok, i stać mnie teraz na coś? Nie. Ale jak sprzedam jedną z ich zbroi, to będę mi mógł kupić coś na Melee Armor.
Więc niech będzie, że i tak zrobię. Melee Armor 300. I mam teraz 9000. Jeżeli sprzedam to, to będę miał 19 tysięcy, czyli będę miał na drugą taką zbroję. A może kupię teraz broń jednak. 750, a to aż 1100. Bardzo dużo. Więc jeżeli sprzedam toporek, to będę miał na to kasę. Na pewno? Myślę, że tak. Ledwo starczyło. No i dobrze, no i w takim razie chyba to jest wszystko już najlepiej jak może być, więc przechodzimy do następnej walki. Nagroda aż 42 tysiące, znowu 3 kontra 3, Syberia. I tam już widzę frajerka, więc sobie w niego postrzelam. Chyba ode mnie uciekł. Cwany. Oj, o kurde, ślizgam się. 3 kile. Gdzie są wrogowie? Gdzieś tam na górze. Wszyscy mają takie śmieszne zbrojki. Dobra, idź przodem. No idź przodem. Odwaliło mu? Strzelił we mnie? Ojej, tu był wróg, nie zauważyłem. Czy mogę w niego w ogóle strzelić? Czemu w ogóle on we mnie strzelił z 0 metrów, a ja w niego już nie mogłem? Porąbane. Dobra, ale jak na razie idzie nieźle. 11 do 6. Wypiję potion. I oczywiście strzelę w swojego własnego ziomeczka. Odwalaj. <laughs> Dobra. Kupuję to, powiedzmy. Okej. <laughs> Porobili ładnie ich. No cóż, nie chciałem tego. No zablokował. Dobra, pięknie. Nie, nie pięknie. Co? Ale zero zdrowia ma. Nie wiem, czemu on tak chodził tutaj w tej weftę, ale spoko, wygrałem, więc coś. To się liczy. Continue. I mogę kupić lepsze. Dobra, to teraz tak. Co ja mam tutaj najbardziej gównianego? 13,5 koła za broń. 10 koła za zbroję. Więc wymienię zbroję na lepszą. Uuu, to jest fast. To sobie też wymienię zbroję.
Ale jeszcze pomyślę. Niech będzie, że to dla niego. I dobrze. I teraz by się przydało być może broń, która kosztuje mnie 13,5 koła, a lepsza broń 23 koła. Więc będzie mnie stać, jak to kupię. Fajnie, lepszego łuku nie mam. Mogę sobie załatwić lepszą zbroję. Jedna kosztuje 13,5, czyli jeden z tych dwóch może mieć moją zbroję. To jest fast. Myślę, że swojemu pomocnikowi kupię. Zasługuję. Tak myślę. Tylko 13,5. Dodać 13 będzie starczy. Ekstra. No, niech będzie, że on to będzie miał. Wszystko <laughs> inwestuję w swoich pomocników, bo najwięcej w ogóle robią w tej gierce śmiesznej. No dobra, Hell Cave. 50 koła nagrody, jeżeli wygram. No to trochę się znowu bawię. <laughs> Fajna zabawa. Dobra, trochę postrzelam se. Ojej, ale zlogowało. Czy to przez tą lawę tutaj? No tak loguje. <laughs> To moi są? Tak, bo ten gościu ma łuk. Dobrze bardzo. I gdzie są teraz moi? O, o! Dacie tam sobie radę z nim? Myślę, że tak. To jest wróg. Jest wróg. Brońcie mnie. Ale ładne to było. Pięknie. Ej, możemy zasadzić pułapkę, nie chcecie? No chyba nie chcą. Może skorzystam z potiona, jak już mam szansę. Pięknie. Szkoda, że nie można robić double jumpa tak z powietrza. <laughs> Że sobie po prostu zszedł z platformy i skoczył, bo to ma bardzo dużo sensu fizycznego. Dobra, idzie znowu łatwo. Elegancko. Nikogo nie zabiłem, ale nie przejmujmy się tym, prawda? Dobrze jest. Lepszy łuk? Niestety dalej nie masz lepszego łuku żadnego, ale jest lepsza broń. 18 tysięcy. Chociaż zbroję mógłbym sobie kupić lepszą. To kosztuje aż 40 koła. Expensive. A ja mam taki pomysł, że sprzedam to i dla was kupię kozacką zbroję, a dla siebie założę tą. I jest git. I wydaje mi się, że tak, jak sprzedam to, to będę miał na to. I dodać 18 tysięcy, 31. No, mam nadzieję, że dobrze, dobrze liczę. Uff, całe szczęście tak.
Dosyć śmiesznie <laughs> to wygląda, jak się tak z tymi brońmi mieszam. Z pomocnikami. Fajnie. Elegancko, lecimy w takim razie kolejny. Przed nami jeszcze trochę walk. Kolejne sanktuarium. 60 koła nagrody. Tym... O, a co to? Czy to jest znowu każdy na każdego, czy jednak jestem z kimś w drużynie? Jestem. 2 kontra 2 kontra 2, jeżeli dobrze rozumiem to. Nie wiem, czy cokolwiek. O, ty cwaniaku głupi. To jest mój? Tak. Może skorzystam z tego. Pocieszyłbym się, jakbym coś trafiał. Pięknie mi poszło. Potion? To jest mój? Tak. Nie, znaczy w sensie. Że tak, że mogę w niego nawalać, bo nie mój. Cwaniaki z łukami. <laughs> Oj, przepraszam. Bardzo dobrze. Nie obraził się na mnie, całe szczęście. No, 2 kontra 2 kontra 2 to nawet łatwe walki są. Chyba że strzelam we wroga i przelatuję przez niego strzelanie zamiast obrażeń, to wtedy trudne. Niepokojąco dużo punktów mają niebiescy. To mnie nie zadowala. Przestrzel przez tarczę. No co za cwaniak. No nic w niego nie strzelę. Ma tak wyrąbiście dużą tą tarczę, że nic się nie da. No wiem, że mogę strzelać w te stopy, ale... No śmiesznie, nie? Nogi! Błagam, zostaw mnie. Dobrze. <laughs> Ale ze mnie zombiak. No już nie. 16 do 15. Not good. No idzie na samobójczą misję, widzę mój ziomek. Wygrał. Pięknie, double killa chyba zrobiłem. Dobra, 19, ostatni kill. Lecimy, lecimy. Pomocniku. Dobrze bardzo. Zabiłem blondyna w ogóle. To blondyn był drugi, wyglądający jak ja. Ciekawe. Tylko 6 killi. Znowu mój kolega <laughs> zrobił za mnie wszystko. Dla mnie tam fajnie. 24 koła. Czyli zbroję by się przydało zmienić. Na 45 koła. Ojeju, to znowu tego typu zbroje, że jedna daje masę, a druga 0.
Głupie takie te bronie są, znaczy te zbroje. Myślę, że zaoszczędzę, bo takie sobie to jest, żeby mieć zbroję od dwóch różnych rzeczy, tak mi się wydaje. I dlatego, ile kosztuje? 40 koła. I dlatego sprzedam oba toporki i kupię mieczyki. Dobrze. No to co? Ostatnia walka i kończymy chyba odcinek, nie? 2 kontra 4. Moja arena. <laughs> Aha, albo przynajmniej spróbujemy. Bo teraz to ja się nie wiem, czy ja to wygram. To są sami łucznicy. Ciekawe. To przydałoby się tutaj na to arenę Range Armor. Mogę coś? Mój ziomek wszystko tam pozałatwiał. O, ładnie mi poszło. Dobra, damage. Lepiej ponawalam w tych łuczników, bo oni w ogóle nie mają ochrony żadnej. Już 10 do 5. No mój serio robi wszystko. Ta gra się zamieniła w strasznie łatwą. Ale tylko dlatego, bo właśnie dałem pomocnikowi najlepsze bronie możliwe. Tutaj moja reakcja dosyć osłabła i dlatego straciłem to zdrowie. No, skorzystam z potiona. Oj, ty cwaniaku. 16. O, jak mój ziomek miał tak mało zdrowia. Ja wiem, czemu czasami mi nie strzelało. Bo ja przecież, kurczę... Daj mi mieć ostatniego killa, dobra. Bo ja czasami klikam poza ekranem, patrzcie, up, już nie ma kursora. To dlatego. Ale spoko, 8 killi, coraz lepiej. <laughs> No dobra, no to co, robimy inwestycje życia chyba. Czyli kupujemy najlepszą zbroję w ogóle w tej grze. No pewnie może nie jest jeszcze najlepsza, ale widać, że jest kozacka. Za 65 koła. Więc sprzedają to. I kupuję to. 40 koła. Czy jemu też mogę być może zmienić? 20. Jak zamienię to, sprzedam to 21. Stać mnie będzie, ale mogę sobie kupić lepszą tą łuk. Może? Nie, nie będzie mnie stać niestety. Ale to są porąbane rzeczy. A może by się przydało broń jednak wymienić. 36 koła, 16 koła. No to co? Ale jak sprzedam to, to nie będzie mnie stać, więc bez sensu. A jak sprzedam miecz, to będzie mnie stać na lepszy miecz, ponieważ to jest 30 plus 30. Więc A wymienię tobie. I w tej chwili kasy już nie mam i raczej na nic mnie nie będzie już stać. Więc dobra, tak się będzie prezentować nasza drużyna na kolejną walkę. No, ciekawe, czy będzie znowu jakiś poziom, który nie będzie możliwy do przejścia, będzie wymagał farmienia jakiegoś większego. Zobaczymy to już w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Liczę, że będziecie oglądać kolejne. Na razie.